Siemano wszystkim, witam Was na kanale Kołobrzeg Fishing. Zapraszam Was na losowanie nagrody konkursowej. Konkurs odbył się miesiąc temu. Jest dzisiaj pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, godzina czternasta trzy. Tu jest lista osób, które wzięły udział w konkursie. Jak na pierwszy konkurs szału nie ma, ale też nie jest źle. Tak więc zaczynamy. Gdy wcisnę start, oczywiście zamknę oczy, wcisnę stop, tutaj na to wpływu nie mam. A więc tak, wygrana pójdzie do osoby paczkomatem. Proszę tą osobę o wiadomość prywatną na kanale lub na grupie facebookowej lub na Facebooku oczywiście. Tak więc zaczynamy. Odpalamy trzy, dwa, jeden. Jazda. Gratuluję. Dzisiejsze zwycięstwa wędkarstwo z Dominikiem, kapitan Lempicki. Proszę Cię o Dominik, o wiadomość. Życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. <laughs> Nie no, żartuję. Smacznego jajka. No i oczywiście połamania kija w tym nowym sezonie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Lajkujcie, jakieś miłe komentarze i niebawem kolejny konkurs. Trzymajcie się, siema.